Detektyw? To po co sprowadziłeś tego pana? Stało się coś? Twój tata nie da się oszukać. Spokojna twoja głowa.
No wie pan, nie pierwszy raz ktoś próbuje mnie oszukać. Jesteśmy w Polsce, tu cały czas trzeba być czujnym.
W naszej rodzinie od trzech pokoleń zajmujemy się finansami. Jeszcze nikt nigdy nam nie zarzucił nieuczciwości.
Może to jest plotka, ale w każdej plotce jest ziarno prawdy.
A ten łajdak wpadł tutaj, w tej kominiarce.
No.
Krzyczał na mnie, dawaj pędraka, gdzie jest pędrak? Gadaj.
Może on mówił, dawaj pendrive'a. Może...
O, o, chyba tak.
No.
Chyba tak mówił.
Może on po prostu kłamał, oszukał panią, żeby nie powiedzieć wykorzystał.
Wykorzystał?
Może czas wykorzystać doświadczenie tego pana.
Bronisław Malanowski, słucham?
Malanowski i partnerzy. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej.
Ja znam tego gościa.